Witam. Tu Jarema. Dziś mamy dwunastego maja. Przyszedłem przede wszystkim na pasiekę, żeby sprawdzić, czy yy, mateczki się przyjęły. Po pięciu, po sześciu dniach od poddania. Tu w tym ulu numer sześć i w tamtej, w tamtym ulu weselniaku czterorodzinnym. One są nieunasienione. No i co? I będziemy czekać, aż się unasienią. Zobaczymy, czy to się uda. I też i zajrzę do miodni po to, żeby ocenić, jak tutaj e, sytuacja z miodem. Chodzi mi o to, żeby wybrać miód, bo niebawem ruszy akacja, a nie chciałbym pomieszać tego. Wybiorę ile się da, ile jest to możliwe. No, te półnadstawki to raczej są już gotowe. Zobaczymy w tych większych miodniach, tych korpusowych, zobaczymy. No i tutaj sytuacja jest taka w ulu numer jeden, że e, postanowiły sobie wymienić mateczkę. Przeglądałem to któregoś razu, bo wisiała broda tutaj na ten, był no, no dużo pszczoły. Jak na dwa i pół korpusa, no to było sporo napchane. One nie miały już czym oddychać. E, przejrzałem to wszystko. Zabrałem poławiacz pyłku, bo to się okazało, że one nie mają wentylacji odpowiedniej. E, zabrałem szufladę. Otworzyłem e, w powałce wszystkie pajączki. No i po piętnastu minutach wszystko wróciło do normy. No i zauważyłem matecznik. E, chyba ze dwa, no, taką na cichą wymianę, gdzieś na uboczu, ramki. No i co? No i znalazłem mateczkę. No i widać, że no to już jest babunia. Babunia ledwo się tam czołgała, no ale dobra.
Zamknąłem po prostu to wszystko i tyle. I czekamy, niech se dziewczyny same radzą z tą, z tą sprawą, nie będę się wchrzaniał. I jeszcze jest sytuacja tego rodzaju, że musiałem drugi odkład zrobić, bo w ulu numer osiem, zaraz przyjdziemy, w ulu numer osiem sytuacja była tego typu, że również pszczoły bardzo dużo, też dwa i pół korpusa na ciasno, no i były też mateczniki. No już takie, no dobrze podlane i to już no, kilka, około dziesięciu może. Zrobiłem odkład, bo tu mateczka jest w miarę rzeźka i taka, no dobrze sobie radzi. Zrobiłem odkład ze starą matką. Zostawiłem czerwiu trochę tego odkrytego i tam jest jeden matecznik, bo no niech sobie też tutaj coś tam radzą, z tego względu, że poddałbym tą matkę z tego ula tutaj, no ale ona się jeszcze nie unasieniła, a nie chcę tu rzeźbić, bo zaraz ją szlak trafi. Niech się ona dobrze unasieni, może zdąży się unasienić przed tą, tą, która się tutaj niby chce wygryźć. Eee, I zobaczymy. Eee, zobaczymy. Ale w porównaniu do tamtego roku to jest, to jest biednie w tym roku. Niestety biednie. Ta ramka ładna. No, no. Zobaczymy, co będzie niżej. Dobra, teraz sprawdzimy, czy przyjęły matkę. Rzucimy okiem na miodnie. Czy zostało i ile zjedzone. O, pogubione ramki.
Lecimy. No trochę miodu jest, ale to tak, kurwa, to jest takie silnie malotą się daje, jak nie wiem. Coś tu popodlewane, ale ujedzone na pewno. Jest mateczka przyjęta, widać. Zaraz pokażemy, żeby nie było. Z czerwonym tutaj pod pszczołami, proszę bardzo. Ostrożnie, jak na tacy. Panienka. To jest mateczka alpejka. No i tak, przejrzałem sobie większość rodzinek. W jedynce oczywiście dwa, trzy mateczniki. Nie znalazłem mateczki. Eee, no i co, czekamy na sytuację, co się tu wydarzy. Dodałem eee, jeszcze jeden półkorpus. Zrobiłem odkład taki zbiorczy w sumie z kilku uli, z trzech, czterech, nawet po jednej ramce, po dwie. To w sumie wyszło tam ze sześć, sześć, siedem ramek. Trochę pszczoły strząknięte zostało z, z miodni. Czerw na, w różnym wieku, i starszy, i, i młodszy. Niech sobie coś tam tworzą, zobaczymy. Czekam na matki. I tak, w tej szósteczce matka znaleziona jest, przyjęta, fajnie. Tutaj. Ale niestety tam w tym weselniaku nie znalazłem matki. Być może jest na locie godowym, nie wiem. Zobaczymy, poczekamy. Coś pszczoły trochę brzęczą, no nie wiem, czy to normalne, czy nie. Zobaczymy za jakiś czas. Się okaże.
I tak, mateczka się okazało. Dzisiaj jestem na drugi, drugi dzień. Wczoraj robiłem takie kontrolne e, sprawdzenie miodni i tu poddanych matek. No i tutaj w tej szóstce matka jest przyjęta. Wczoraj nie znalazłem w tym weselniaku, ale jest mateczka. Pszczoły ładnie tam fruwają, ale jest mateczka. Dzisiaj zajrzałem, jest. Także jest ok. Oczywiście na randki gdzieś tam gania i mogło wczoraj jej nie być. A co w miodniach? No w przyszłym tygodniu e, miodobranie i to na pewno na stówę. E, pół nadstawki będą i niektóre ramki z, e, z tych dużych e, miodni będą wzięte. Może z korpus wyjdzie tego wszystkiego. Plus oczywiście półkorpusy. Też może nie wszystkie, bo nie, na niektórych jest czerw, także te, te z czerwiem zostają. Dobra, to tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmiki. Na razie. A bzy tak ładnie kwitną. Cześć.